Cześć, to znowuż ja, Reddington. Witam ponownie w grze SnowRunner, mapka Wyspowe Jezioro. Dzisiaj zadanko do wykonania dla Jeepa. Tak sobie pomyślałem, że jednak dzisiaj pojeżdżę sobie Jeepem. Będzie tak. Sygnał w górach. Znasz to powiedzonko? Z deszczu pod rynnę? Co? Wygląda na to, że stara wieża telewizyjna na grani znów szwankuje. Głupio mi, ale muszę zapytać. Podjedziesz tam i sprawdzisz, czy da się ją naprawić? Czemu nie? 600 punktów, znaczy 600 waluty, dolarów. Dobrze, niech będzie, że 600 dolarów. Tak było chyba wcześniej, już nawet zapomniałem. I 40 punktów doświadczenia. Ja sobie tylko tu zaznaczę, że muszę tu skręcić i tyle, no. Odpalam wrotki. Poza odcinkiem sprowadziłem tutaj roburka, tą przyczepkę serwisową, cysternę. Niestety cysterna pusta, będę musiał jechać gdzieś zatankować. Ale to też poza odcinkiem gdzieś się bujnę do jakiejś większej cysterny i zatankuję. Ja to mam. Myślałem, że coś pominąłem. Chwila, ja źle jadę. Czy dobrze jadę? Czy ja tu, jak tu przyjechać teraz? Tu miałem jechać. Tędy koło cysterny. Tu. Myślicie, że uda mi się przejechać? Bo tu nie ma dwóch mostów.
No nic, zobaczymy. Zapomniałem o tym, że tu nie ma tych mostów. Oj, ale dostałem... Co to się... Aha, to przez most widok się zmieni. Pojadę tędy, bo tu jest drzewo i tam jest drzewo. Będę mógł się chwycić. Jak pojadę bliżej mostu, tam nic nie ma do zaczepienia się. Jakieś krzaczki się blokuje. Ja nie wiem, co to za droga w ogóle. Czy ta myszka znowu muszę poklikać, bo za szybko mi przeskakuje. Nie wiem, gdzie się złapał. A, gdzieś z przodu. Dobrze. Zawsze go troszkę podciągnie, będzie szybciej, nie? Teraz sam już znajdę. No dawaj, dawaj, już jesteś prawie. Prawie ci się udało.
To tu ten tartak opuszczony. Oka na mapę. Czyli tu we prawo i zaraz w lewo. Dobrze. Och. Będę tak jechał, to zaraz jeszcze z tego mostu spadnę. A ja tu byłem? Ja byłem. Oczywiście, że tak. O, teraz sobie przypominam. No cóż, no wpisałem wcześniej, 2 odcinki temu, demencja. No niestety. Także się nie zdziwcie, jak kolejny odcinek będzie pierwszym z Czarnej Rzeki. Z rozpoczęciem gry. To co to? A, to jest jeszcze inne zadanie. To na razie nie. Jak starczy czasu. Ale to chyba w kolejnym odcinku, bo przeprawa przez bagna trochę zajęła. Tu się też utopił w błocie. O! Ledwo wyhamowałem.
Oj, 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 co to się stało? Oj, oj, oj. Już zawieszenia nie mam. Patrzcie, jak on jedzie teraz. Zawieszenie się skończyło. <laughs> Jak on wygląda teraz śmiesznie. Jak podskakuje. Ale się lepiej jedzie. Trzęsie w środku mocno. Wstrząsu mózgu można dostać. Dobrze, ja go naprawię, bo bagażnika dachowego. No. Ale jak poszedł od razu do góry, nie? Ale tak, żeby auto załatwić. W tak głupi sposób. To tylko ja potrafię. Tak, tędy. Pomału, pomału i wyjdzie. Dobrze. To śmigamy dalej. To chyba w prawo.
Znowu grząsko. A nie wygląda, nie? A ciekawe jak tam droga na górę. Czy będzie dużo kamieni? To raczej taki łatwy wjazd. Jeszcze tu nigdy nie byłem. Zadanie wykonane. To ta wieża i nie nadaje się do niczego. Trzeba było postawić nową lata temu, no ale krawiec kraje, jak mu materiału staje. No, tak to jest. Akceptuj. W związku z tym, że to zadanko poszło szybciej niż się spodziewałem, to teraz zrobię kolejne, ale nie spojrzałem wcześniej, dopiero teraz zauważyłem, że tu pojawiło się kolejne zadanie przy tej antenie. Uszkodzona antena. I co tu trzeba dostarczyć? Jest uszkodzona antena. Kontener towarowy. Oj, to na ciężki sprzęt. To nie na teraz zadanie, ale jest takie zadanie. A little help for my friends. Czyli mała pomoc dla moich przyjaciół. Trzeba wjechać w te punkty dziwne. Ja nie mam tu punktu piątego, ale zapomniałem, że jak gdzieś tu jeździłem i mapę zwiedzałem, to jakiś taki punkt przejechałem. Teraz trochę kiepsko wyszło, bo muszę zjechać tu, pewnie tu na dół. Albo tu pojadę i tu się wrócić, czy tu jechać na dół, się wrócić i tu. Kiepsko. To pojadę tędy. Tu. O, i wtedy może się wrócę. Ten kawałek to tak chyba zrobię. Do punktu czwartego dojadę. Się wrócę i tu pojadę przez punkt szósty. Tak sobie wymyśliłem.
On coś taki strasznie głośny jest teraz, mi się wydaje. Nie wiem, tłumik będzie do roboty czy coś? Całkiem możliwe, że go gdzieś tam na tych kamieniach wyrwałem z deka. O! A tu nie za szybko, bo można się nadziać. Tym bardziej, że on strasznie podskakuje momentami na tym zawieszeniu. Wszędołaz. Też nazwa, nie? Zawieszenia Wszędołaz. Ktoś miał fantazję. I co, jak ja pojechałem? Całkiem źle pojechałem. Nie mówicie. I pojechałem nie tak, jak chciałem. A do kitu tam. Tu miałem jechać w prawo, ale tu drogi nie było widać. Aj tam, nie gadam z wami. Nic nie mówicie. To teraz najpierw na punkt szósty i tam wtedy do góry. A ten punkt szósty gdzieś tu był po drodze, blisko tak, bo ja mówiłem, że go... Tak, że nie będę na razie w niego wjeżdżał. Jechałem. Dopiero co naprawiłem sprężyny, już znowu. Strzał.
Dobrze, jeszcze jeden punkt. Jaka droga. Ale fajnie. A tu w lewo. To ciężko na pierwszy rzut oka zobaczyć w ogóle, którędy jechać. A i to blisko, a nie, to wieża. Ja tu byłem. Dobrze, nie pojechałem <laughs> drogą. Tu na skróty. Pewnie źle pojechałem. Kuźwa, to nie tu. A i tam, no jechałem tak jak droga była, nie? Tak właśnie coś mi się wydawało, że za daleko. Już. Dobrze, on tu szybko przemierza te tereny. Nie ma bagien, to się nie kopie. Muszę sobie te ścieżki chyba zaznaczać. Ale to nic, to starość jest. Tu jest droga, czy ja tak sobie wjechałem, bo... Nie no, jest droga. Myszkę trzeba schować. Tu w prawo. Wnioskuję, że to jest droga. Słońce znowuż zachodzi. Niedobrze. No, trzeba się trochę powspinać, nie powiem. Ale fajnie, taki typowo offroadowy klimat. Jazda po lesie. Jeszcze tak w lato jakby przyszło na naprawdę jeździć. Coś pięknego.
Zadanie wykonane. Uratowałeś nam tyłki. A gdyby nie ty, nie byłoby z nas czego zbierać. Wisimy ci przysługę, chłopie. No. To polewaj. <laughs> Dobrze. Zadanko wykonane. Nie to. Nie ten klawisz. To za karę, że mi nie powiedzieliście, że źle jadę, to jeszcze zobaczycie, jak się męczę z powrotem na dół. Że już światełka włączę, co? No światła ma dobre. Spokojnie w nocy też można jeździć. Tego co pamiętam, to tu. A że niewiele pamiętam, to się może okazać, że źle jadę. Zaraz wyjadę w Czarnej Rzece. To byłby numer, nie? Ale tej drogi to nie pamiętam. No właśnie, tu. Tu na dół. Tak właśnie tu coś mi się mignęło, że koło tego wielkiego, takiego dziwnego kamienia. Jak tu teraz najlepiej dojechać? Tu jest przyczepka cysterna. Znowu przez te bagna tu? Nie, to nie będę teraz jechał. Muszę najpierw to zadanie zrobić, żeby ten most tu naprawić. O.
Dobrze. Jeep sobie tu na razie zostanie. Muszę skombinować tylko paliwo do Fleetstara, deski i właśnie to będzie chyba następne zadanie, żeby tamten most naprawić, żeby można było normalnie jeździć. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jak chcecie, piszcie komentarze. Proszę się tylko ze mnie nie śmiać, z mojej gry. Już jestem starszym człowiekiem. Starszym. Może starszym człowiekiem nie, ale już nie wypada. Po prostu wam, młodziakom, się ze mnie śmiać. I tyle. Najlepszego dla was. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Na razie, hej, hej.